Ruszajmy!
O! Ach, to musi być ciężkie.
Ojej!
To mi się podoba. Teleopowieści.
<laughs> Dzisiejsza opowieść nosi tytuł
Kantrer Guejlod.
Dawno, bardzo dawno temu w Walii było sobie królestwo o nazwie Kantrer Guejlod. Jego król miał piękną córkę imieniem Merari.
Witaj, księżniczko Merarit. Naprawdę jesteś piękna.
Królestwo Kantrer Guejlod również było piękne. Leżało jednak blisko morza i gdy zaczynał się sztorm, jego brzegi zalewały ogromne fale.
Ojej!
Król był tym bardzo zaniepokojony. Jednak pewnego dnia wpadł na pomysł.
Jaki?
Pomyślał, że jeżeli zbuduje ogromny, mocny mur, to powstrzyma on morskie fale przed wdzieraniem się na ląd. I tak oto powstał ogromny, mocny mur.
Świetnie! I problem z głowy.
Nie do końca. W sztormową pogodę morze było tak silne, że fale były w stanie przerwać mur.
O nie!
Na szczęście król wpadł na kolejny pomysł. Postanowił zbudować dzwonnicę. Jeżeli fale zrobią się naprawdę duże, to któryś z wartowników zadzwoni, a wtedy mieszkańcy Kantrer Guejlod przybędą, by wzmocnić mur.
Kolejny dobry pomysł.
I tak na szczycie dzwonnicy zawisł wielki dzwon. Król powierzył ochronę muru rycerzowi imieniem Sejfenyn.
Witaj, Sejfenynie.
Hm.
E?
Jedyny problem w tym, że... No cóż, Sejfenyn był przebiegłym i leniwym człowiekiem. A.
Naprawdę?
Tak. A. Sejfenyn był tak leniwy i przebiegły, że zmusił biednego chłopca imieniem Gwyn, by wykonywał tę pracę za niego.
To niesprawiedliwe.
To prawda, Gwyn był jednak uczynnym młodzieńcem i chciał dobrze zaopiekować się murem. Zależało mu na ochronie Kantrer Guejlod przed powodzią.
Pewnego dnia, w dniu urodzin księżniczki Merarid, na zamku odbywało się przyjęcie, na które król zaprosił wszystkich poddanych.
Hurra!
Wszyscy mieszkańcy Podgrodzia bardzo się z tego cieszyli. Cieszył się również Gwyn, który, no wiecie, bardzo lubił księżniczkę Merarid.
Uuu, naprawdę?
Tak, i księżniczka też go lubiła, potajemnie.
O! Uuu!
Gwyn poprosił Sejfenyna, żeby uważał na mur, a wtedy on będzie mógł pójść na przyjęcie. Ale Sejfenyn się nie zgodził.
Nie, to nie było miłe.
Sejfenyn również chciał pójść na to przyjęcie. Kazał więc Gwynowi zostać i opiekować się murem.
Biedny Gwyn. Uuu.
I tak, kiedy wszyscy poszli na przyjęcie, Gwyn został sam i opiekował się murem.
O.
Przy murze było zimno, ale chłopiec ogrzewał się, wyobrażając sobie, że tańczy z księżniczką.
<laughs>
Nagle Gwyn usłyszał grzmot.
Ojej!
Nad morzem zaczęły zbierać się czarne chmury, które szybko zbliżały się do brzegu. Gwyn usłyszał kolejny grzmot i zobaczył błyskawicę przeszywającą niebo. A potem zerwał się wiatr, zaczął padać deszcz, a fale stawały się coraz większe i większe i większe.
O nie!
W tym momencie przez mur przedarła się ogromna fala, a sam mur zaczął się walić.
Co zrobi Gwyn, kiedy mur wali się? Wokół wichry dmą, ostrzec innych chce. Skąd wiedzieć ma, czy to koniec burzy jest? Co zrobić ma? To dla niego test. Poczekał chwilę, bo nadzieją jeszcze żył. Lecz kiedy runął mur, zadzwonił ile sił. Dzwoni dzwon, dzwoni dzwon, na alarm dzwoni dzwon. Gwyn uderza w dzwon.
Gwyn chwycił za sznur i ciągnął, ciągnął z całych sił, by rozbujać wielki dzwon.
Dzwoń, Gwynie, dzwoń! Zaraz przybędą inni i pomogą ci wzmocnić mur.
Obawiam się, że nie. Mieszkańcy byli na przyjęciu i świetnie się bawili. Nikt nie słyszał bicia dzwonu.
Fale wciąż uderzały w mur i nikt nie przybywał z pomocą. Gwyn wiedział, że musi ostrzec pozostałych, ale na ocalenie muru było już za późno. Mieszkańcy musieli uciekać. Gwyn pognał do domu najszybciej jak tylko mógł, zmagając się z wiatrem i deszczem.
Biegnij, Gwynie, biegnij! Biegnij, ile tylko masz sił w nogach!
Chłopiec biegł i biegł, aż dobiegł do zamku. Gdy dostał się do środka, powiedział Sejfenynowi o murze, ale rycerz mu nie uwierzył. Myślał, że Gwyn chce tylko zepsuć zabawę.
O nie!
Gwyn próbował ostrzec pozostałych, że muszą uciekać, ale wszyscy się z niego śmiali. Nikt mu nie wierzył. Jednak jedna osoba mu uwierzyła. Księżniczka Merarit. Ona wiedziała, że Gwyn mówił prawdę i powiedziała pozostałym, że muszą mu uwierzyć. A! A! Wszyscy zaczęli uciekać z zamku. Nawet Sejfenyn. Biegli i biegli, aż dotarli na szczyt góry. Ach, ach. Stamtąd przerażeni mieszkańcy obserwowali, jak mur, zamek i całe podgrodzie znika z powierzchni ziemi. Kantrer Guejlod zostało pochłonięte przez wzburzone morze. Ale wszyscy byli bezpieczni. Dzięki Gwynowi. Księżniczka Merarit i król podziękowali chłopcu za ratunek. Nawet przebiegły Sejfenyn musiał przyznać, że Gwyn miał rację.
Mm. Gwyn został bohaterem! Hurra!
Dziś niektórzy powiadają, że wśród morskiego szumu nadal można usłyszeć przeciągłe bicie dzwonu z Kantrer Guejlod. Ciekawe, czy i wy go słyszycie. Posłuchajcie!
Tak, ja słyszę.
Koniec!
Gwyn to bohater, ocalił nas wszystkich sam, sam. Było za późno, lecz pomógł uciec nam, nam. Chociaż wicher mocno wiał i rozpętał się tam sztorm, sztorm. Królestwo zniknęło, lecz słychać jego dzwon, jego dzwon, jego dzwon, jego dzwon, jego dzwon, jego dzwon, jego
Wystąpili Wiktoria Zawiła i Jan Kudasik. Przekład Michał Moszczyński.